Startujemy i rola impostora. Niech mi dają jeszcze raz ninja, ja chcę jeszcze raz ninja. Mamy ninja, widzowie, przewidzieliśmy to. Dobra, target od razu na start. Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcineczków z Among Us, a my lecimy właśnie z tą gierką. O kurde, ale to jest dobre! Ej, ja się robię niewidzialny. Teraz będzie tam... Ej, ale tam będzie kłótnia. Łopanie.
No ciało jest na prawym reaktorze. I to jest wampir. Na, na prawym reaktorze jest ciało.
Ale dobra, to Venqu, no widziałem jak go otruł.
Ale gdzie ja otrułem? W którym miejscu?
Bym ci powiedział, dlaczego widziałem, ale nie mogę.
Brzmi ciekawie.
No bardzo ciekawie, ale po prostu widziałem, jak go otrułeś, no.
I ja sobie pobiegłem do ofisa, zwyczajnie.
No fajnie, odbiegłeś od ofisa. Do ofisa jest.
Stefek mnie widział, nie że coś.
Czekaj, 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 ja Wenka widzę.
Tak, serio.
Stefek, byłeś obok storage'a.
No, byłem, podbiegłem.
Biegłeś w kierunku laba, ja biegłem na dół.
Tak.
Tak, to czemu ty jest? <laughs> Dobra, nie, po, nie powiem tego, bo może być Evil Guesser.
Ja bym tak szybko nie wywalał.
Y, ja, ja pobiegłem i później
To na
Na Wenka.
Ja, ja dobiegałem sobie na reaktor. Prawy, właśnie.
Czemu na Wenka?
Jakby jest zero dowodów, a jest na mnie. I co, na mnie, teraz mnie wywalicie? To wywalcie mnie, jak jest zero dowodów na mnie.
Jezu, i są przy lewym reaktorze przy ciele dosłownie.
Proszę
Ja jestem przeciwko wywalania bez żadnych dowodów, bo to jest najgorsze wywalanie.
Nie jesteś przy żadnym storage'u. Ja wam po prostu coś powiem. Nie jest przy żadnym storage'u, bo jego kroki są na lewym reaktorze praktycznie. Odbiegające od ciała.
Serio miał detektywa. No nie. Stargetujemy sobie kolejną osobę. Małego nie możemy. Okej. Stefek może wentować. To nie wróży dobrze. Okej, za cztery sekundy możemy. Dobra, zabijamy. Zabijamy jako ninja. Super. Okej. Brzmi ciekawie. <laughs> Ale to jest dobre do trollowania.
Dobrze, powiem tak, czyli, czyli jeżeli, jeżeli ninja zabije, to pojawiają się krzaki wokół ciała, tak?
Stop, stop,
Owszem.
No to to był ninja.
to jest bait. To jest bait.
Czemu?
Tak?
Yy, ciało poszło po sekundzie.
Ale
Ale
To jest stuprocentowy bait i nie mam możliwości, żeby tak szybko zabił.
No dobra, powiedzmy, że to jest bait, ale nawet... A, a jeżeli to nie jest bait, przegramy.
Przegramy.
Jak wywali.
Powiem tylko tak, i powiem tylko tak, jak reportow- reportujący ciało, wokół ciała były krzaki.
Tutaj nie działa tak samo jak w Town of Usie, chill.
Ninja.
Bo tutaj e, to jest ten. To jest modyfikator. Jak go wyrzucimy, to nic się nie stanie.
Właśnie stanie się, będzie mini diet i wszyscy przegrają.
No
No,
To nie jest Town of Us.
Ale W W X, tak działa to.
Ale
Jak wyrzucisz mini, który zabija, jest rolą zabijającą, to nic się nie stanie, a jeżeli wywalisz mini crewmate'a, to przegrasz.
tak działa.
No to mini crewmate wtedy wygrywa, czy jak to działa?
Skip.
Nie,
Ale może być też tak, że po prostu ja z Oskim wbiegałem, po prostu podbiegł Venqu, odbiegł i on się nagle wyrąbał.
wygrywa.
Czyli kolejny dowód.
Więc sorry, wampira może się sprawdzić.
Czekaj, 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 Wenek podbiegł, Venek
Ej, wy mnie wszędzie widzicie, gdzie mnie nie ma.
Venek podbiegł i odbiegł.
To jest giga dziwne. Jakby bez podstawy wywalacie, ale okej, to jest wasza decyzja.
Bezpodstawnie. Ciało upada. Jedyne są twoje kroki przy nim. Jedyne.
Adlix, a ty mówiłeś, że
Nikogo nie było blisko.
Nie może być.
Było tak.
Były liście.
Zmyśliłeś sobie to.
Dokładnie, wokół ciała były liście.
Okej, zmyśliłem. Może być.
Który to miał do tego de detektywa? Ja pierniczę. Jeju, no nie no, taki niefart jest jako ta rola dzisiaj, że jest przerypane. Hmm, i widział stopy. To jest niemożliwe. Nie wiedziałem, że ninja zostawia stopy w ogóle. Myślałem, że ninja jest totalnie niewidoczny jak swapper. W sensie super, przepraszam. Neutral. Jaka tu będzie neutralna rola? Jackal! Kogo bierzemy, widzowie? Do naszego teamu. Ja bym wziął pana policjanta. Chodź, panie policjancie, będziesz ze mną zabijał. Pyk. Chodź, come on. Here we go! O kurde. Ja mogę zwentować. Dobra, uciekłem! Boże! Ale fart. Ale fart. Stefek zabił drugiego. Te kamery nie świecą? Nie świecą. Okej. Ja na razie tu siedzę, bo wyskoczyłem, ale kamery nie świeciły. To są dwa ciała. Siedzę tutaj, widzowie, bo zaraz te ciało znajdą zapewne. Dobra, idę na kamery. Co jest? Co tu się stało? Chipsek zabił. Chipsek zabił. Chipsek zabił. Szu- Gonimy go. Gonimy go. Czy się odmieni? No nie, serio? Co jest grane? Jeszcze mnie zabił. O nie, najgorzej. Najgorzej. Ile tu ciał poszło? W ogóle wszyscy giną. Jeszcze mały wampir jest. Ej, dobra, trzymamy kciuki za Stefka. Bo on teraz jest sidekickiem i sobie może Jackala znowu dobrać chyba. Ile ciał, widzowie? Widzicie wy to? Sześć ciał po pierwszej rundzie.
O,
No mówię, że nie żyje pół lobby.
Co tu się wydarzyło?
Stefuk, Stefuk, czemu, czemu to zrobiłeś?
No ale co, o co ci chodzi, człowieku, teraz w tym momencie? Weź mi powiedz.
Ty wiesz sam, o co chodzi.
Nie wiem.
Nie wiem. Ja jestem u- uczciwym wspólnikiem, co ty chcesz ode mnie. Ja sobie taski robię kultural, kulturalnie.
Szczerze, pytanie o pozycję w tym, w tej sytuacji trochę nie ma sensu.
Szedłem sobie.
Wiadomo cokolwiek w ogóle.
Nie. Ja mogę potwierdzić na pewno Chipseku.
Raczej-
Ej, bo czas się cofnął, nie?
Eee, opo-
Tak.
Ja, ja, ja chcę powiedzieć, że Stefuk próbował mnie zaatakować.
Ja beluga kata. A, okej, to go
Ogólnie to chciałbym.
No.
No, y,
On jest neutralny, on jest albo sidekickiem, albo impostorem.
No ma sens, okej, wywalam go.
A może, a może, a może y, jestem jesterem, ty też możesz na to.
<laughs> O nie, ty talant sam
Dokładnie.
Jester nie może atakować po pierwsze, e, Stefan.
został.
Tak, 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 pewnie. Ja czy ty, ja, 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 czy ty Wojtusia wyobraź sobie.
Ty talant sam został ze smoków, Sadek.
Cheaty Wojtusia.
Ogólnie no to
Tak, czy ty, Woj-
Stefan.
Beluga.
E, Jester nie może atakować mnie.
czy ty Wojtusia
Ja
Ty mnie zaatakowałeś, dosłownie.
ma, mogę. Nieprawda.
Robisz.
Tak, zaatakowałeś.
To musiał ktoś,
Matko, matko, matko.
Stefan jest...
to musiał ktoś mną, to musiał
chciałem.
Co tu się wydarzyło w ogóle, bo ja sam już nie wiem i dlaczego
ktoś mną.
No sześć osób zginęło.
wszyscy już zagłosowali.
I nic nie wiemy, prawie każda w innym miejscu padła.
Yy, Pat Patryk, Patryk, bo ktoś, ktoś, kto, ktoś mną zabił, y, chci- mną, ktoś mną próbował zabić Wuweksa i Wuweks mnie oskarża.
I właśnie te... Gdzie...
Tak mniej więcej to wygląda.
Stefan, ale to dosłownie przybiegłeś do mnie, ja cię troszeczkę śledziłem i nie mogłeś się odmienić. Nie, to nie mógł być morfik.
Morfik z kamuflażerem? Ciekawe.
Beluga Cat tego nie
To, to
O, mamy
zrobił w
nie mógł być
kamuflaż,
rundzie.
morfik.
czekaj.
Tak, to nie Beluga Cat. Beluga Cat jest dobrym e, wspólnikiem.
Nie, on był w Specimen Roomie ze mną i z drugą osobą.
To byłem ja.
Teraz, teraz jestem w adminie.
No.
Patryk, zagłosuj na Stefka, on jest, on jest impostorem, na pewno.
To czek...
Nie?
Nie, ja mam trochę podejrzeń, bo tak, mieliśmy Time Mastera, bo cofnął się trochę czas.
No.
Jak y, chyba ktoś został zabity, to y, ktoś musiał ożyć.
W sensie...
I chyba, i chyba możliwe coś się musiało wydarzyć.
Ale ta, Time Master chyba tak nie działa.
Nie, to działa tak, że jak ten, jak ten master ma umrzeć, to się cofa czas.
I tak y, działa.
Właśnie, to cofa tylko Time Mastera. Inne, inne...
Właśnie. Nie, to wszystkich cofa.
Sześć ciał po
Tak, cofa
Wszystkich cofa, nawet mnie.
pierwszej rundzie, moi drodzy.
wszystkich, ale chyba trupy nie.
Bo cofnęło dwa razy.
Trupy też.
Czy tam trzy.
Raz cofnęło.
Raz. Raz cofnęło.
<laughs> To, to fajnie, trzy, dwa razy.
Aha, ja patrzyłem dwa razy.
No, to nieźle.
Stefan jest pewny.
Dobra, to go wywalcie i tyle, szkoda przedłużać.
Nie jest pewny Stefan, więc daję skipa.
O Jezu.
No trudno, żegnaj Stefan.
Dziękuję, on jest pewny.
Naprawdę?
On jest pewny.
Zobaczymy.
Dobrze, zobaczmy ile
Prezydentem został.
Widzowie, obserwujemy teraz ninja, dobra? Bo ninja jeszcze nie, nie znamy, w sensie nie, nie mieliśmy okazji się tepnąć. Patrzcie, trzech impostorów zostało. Ja pitole. No to impostorzy mają raczej luzik. Widzowie, no jest dużo nowych ról. Portal Maker na przykład, Time Master, Sidekick, Vampir. Myślałem, że wiecie, że on jest przebrany. <laughs> A tu się okazało, że nie do końca tak było. Ja i tak miałem cooldown, widzowie, nie mogłem go zabić. Tu jest teleporter. Okej, a wampir w ogóle jest mały, widzowie. Mały wampir. Więc go nikt nie może zabić, żaden szeryf, nikt. Ale cmentarzysko tam było. Bo jest malusi jeszcze, ma trzynaście latek dopiero. Jak będzie miał dwadzieścia, to będzie już, wiecie, normalnym wspólnikiem. Czy ninja? To tepamy do ninja teraz chwilę. A, gdzie jest ninja? Tu jest ninja, okej. W sumie wampir wiecie jak działa. O! Ale fragami, ale pocisnęli. Szybki win, widzowie. Oh my god. Bo sidekicki zrobiły im robotę, nie? Czyli ja i Stefek na początku.